Witam Was, kochani, w kolejnym moim filmiku na kanale Dziergaczka-Maniaczka. Chciałabym Wam dzisiaj pokazać wzór, który mi się kojarzy z łańcuszkiem kolorowych kwiatków. Najlepiej, żeby były dwie różnokolorowe włóczki. Ja akurat tutaj te kolorowe kwiatki zrobiłam z włóczki Bravo. Ona ma bardzo krótkie przejścia kolorystyczne. Zobaczcie. Bardzo króciutkie. I dzięki temu te kwiatki są w sumie każdy inny. I to cieszy oko, bo kolory w tej włóczce są przepiękne. Zobaczcie. Tak wygląda przód robótki. Tak wygląda tył. Na druty trzeba nabrać parzystą liczbę oczek plus zawsze dwa oczka brzegowe. I już Wam pokazuję. Praca tak naprawdę cała opiera się na jerseyu. Yy, wszystko, co będziemy tu robić, ja już kiedyś z Wami robiłam, więc nie powinno być problemu w zrobieniu tego, tego wzoru. Zobaczcie, na druty mam, na, na druty nabrałam szesnaście oczek, łącznie z brzegowymi. Przerobiłam cztery rządki jerseyu, więc jedno oczko, oczko praw, oczek prawych, jeden rządek oczek lewych i tak cztery rzędy. Teraz w tym momencie, kiedy już mam cztery rzędy zrobione, dołączam sobie kolorową włóczkę i teraz to właśnie nią będę pracować. Zobaczcie. I robimy tak. Oczko brzegowe ściągamy na prawy drut. Pierwsze oczko po prostu przekładamy, oczko ściągnięte, bez przerobienia na drut prawy. W drugim oczku robimy trzy oczka z jednego. Raz, narzut, dwa i ściągamy na prawy drut. Z jednego zrobiły nam się trzy. Kolejne oczko ściągnięte. I znowu trzy oczka z jednego. Oj. Kolejne ściągnięte. Trzy oczka kolorowe na jednym ściągnięte. Trzy na jednym. Hop.
Hop, ściągnięte, trzy oczka na jednym, oczko ściągnięte i ostatnie oczko, z którego robimy trzy. I ostatnie oczko przerabiamy na prawo tą kolorową włóczką, którą pracujemy. W taki sposób wyszło nam takie kolorowe cudo. W kolejnym rzędzie robimy tak. Oczko brzegowe ściągamy. Te trzy oczka, <laughs> które robiliśmy z tego jednego, teraz wszystkie trzy przerabiamy na lewo. Hop. Nitkę kolorową, którą pracujemy, zawsze trzymamy z tyłu robótki. Zobaczycie dlaczego. Oczko, które było białe, z którym nic nie robiliśmy w poprzednim rzędzie, w tym też nie robimy i ściągamy je na prawy drut. I znowu mamy trzy kolorowe oczka, łapiemy je wszystkie trzy i razem przerabiamy na lewo. Ściągamy białe oczko, trzy kolorowe przerabiamy razem. Pamiętając cały czas, aby kolorowa nitka była z tyłu robótki. Trzy oczka razem, ściągnięte i znowu. Trzy oczka razem, ściągnięte, nitka cały czas z tyłu robótki. Trzy oczka razem, ściągnięte. Trzy oczka razem, ściągnięte i ostatnie na prawo, jeszcze kolorową włóczką. Zobaczcie, tak to wygląda w tej chwili. Dzięki temu, że nitkę trzymaliśmy z tyłu robótki, a teraz mamy ją przodem do siebie, wyszło nam tak, że te kropeczki, te kwiatki, które mamy, są na łańcuszku, bo są połączone ze sobą. Teraz po tych dwóch rzędach, w których pracowaliśmy włóczką kolorową, wracamy do włóczki białej, czyli do naszego tła całego wzoru. I robimy kolorowe oczko brzegowe, ściągamy i teraz wszystkie oczka przerabiamy na prawo. Wszystkie do końca. I kolorowe, i te, które ściągaliśmy. Wszystkie równiutko na prawo.
Zobaczcie. Tak to się prezentuje teraz. Teraz zrobimy kolejne trzy rzędy jerseyem, czyli tamten był pierwszy rząd, wszystkie oczka były na prawo. Teraz wszystkie oczka przerabiamy sobie na lewo. Zaraz do Was wrócę, jak przerobię wszystkie rzędy. Wracam. Przerobiłam cztery rządki jerseyem naszego białego tła, więc po raz kolejny chwytam naszą kolorową nitkę, żeby zrobić kolejny rząd naszych kwiatków na łańcuszku. I przerabiamy. Oczko brzegowe ściągamy, kolejne oczko tylko przekładamy na prawy drut i robimy. Z jednego oczka trzy. Raz, dwa, trzy. I ściągamy. Oczko ściągane bez przerobienia na drut prawy. Kolejne z jednego robimy trzy. I ściągamy kolejne. Raz, dwa i trzy. Ściągamy. Raz, dwa i trzy. I ściągamy. I znowu przerabiamy narzut i znowu kolejne oczko. Hop. Trzy kolorowe z jednego białego. Białe ściągamy. I ostatnie oczko z jednego robimy trzy brzegowe na prawo. Cały czas zostawiamy naszą kolorową włóczkę, bo nią w drugim rzędzie też pracujemy. Oczko brzegowe ściągamy i patrzymy. Mieliśmy trzy oczka kolorowe w jednym, to wiemy, że musimy je wszystkie trzy przerobić na lewo. Pamiętajmy o kolorowej nitce, która musi być z tyłu, nie tu, tylko z tyłu robótki, jak na nią patrzymy. Białe oczko ściągamy i znowu trzy kolorowe razem na lewo. Białe przeskakuje na prawy drut. Trzy razem. Hop. Trzy razem. Hop. Trzy razem. Hop.
Przeskakuję i brzegowe na prawo kolorową włóczką. Zobaczcie, w taki sposób powstały nam dwa kolorowe rządki kwiatków na łańcuszku. Mam nadzieję, że wzór Wam się podoba i nie stworzy Wam żadnych problemów w wykonaniu. Można nim zrobić całe kardigany. Mi pierwszy pomysł, jaki przyszedł, to żeby zrobić szal albo komin. Byłby jeszcze piękniejszy niż szal. Bardzo fajnie wyglądałoby też w kardiganach czy w swetrach, tylko na takim mankiecie. A dalej jednokolorowe, na przykład tym tłem białym. I tak samo na dole swetra. Myślę, że wtedy by się prezentowało też bardzo elegancko i mocno zwracałoby uwagę. Mam nadzieję, że wzorek Wam się podoba, że z niego skorzystacie. Życzę miłej pracy. Do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!